Konto, które zostało założone podczas instalacji, nie jest w pełni skonfigurowane. Warto ustawić je zgodnie z naszymi potrzebami. W tym celu przejdźmy w menu po lewej stronie do pozycji Użytkownicy. Z menu kontekstowego pod kontem admina wybierzmy link Edytuj. Możemy zmieniać tu swoje dane, tak więc też zrobimy. Na koniec zapisujemy zmiany. Zobaczmy, jak teraz przedstawia się nasz profil w WordPressie.